Przyszli, żeby zobaczyć poetę. I co zobaczyli? Zobaczyli człowieka siedzącego na krześle, który zakrył twarz. A po chwili powiedział: szkoda, że nie przyszliście do mnie przed 20 laty. Wtedy jeden z młodzieńców odpowiedział: nie było nas jeszcze na świecie. Przyglądałem się czterem twarzom odbitym w zamglonym lustrze mego życia. Usłyszałem z bardzo daleka ich głosy, mocne i czyste. Nad czym pan teraz pracuje? Co pan robi? Nic nie robię, odpowiedziałem. Dojrzewałem przez 50 lat do tego trudnego zadania. Kiedy nic nie robię, robię nic. Usłyszałem śmiech. Kiedy nic nie robię, jestem w środku i widzę wyraźnie tych, co wybrali działanie. Widzę byle jakie działanie. Przed byle jakim myśleniem, byle jaki Gustaw przemienia się w byle jakiego Konrada, byle jaki felietonista w byle jakiego moralistę. Słyszę, jak byle kto mówi byle co do byle kogo. Byle jakość ogarnia masy i elity, a to dopiero początek.